Deklaracja ślężańska. My, członkowie rasy istot inteligentnych, określający się mianem ludzi, zamieszkujący planetę nazywaną Ziemia, zgromadzeni w dwa tysiące siódmym roku w momencie przesilenia letnio-jesiennego tu, u stóp legendarnej góry Ślęży, pragniemy wyrazić swoją wielką radość i wdzięczność, że dane nam jest żyć w tak niezwykłych czasach. To wielki honor i szczęście uczestniczyć w tak spektakularnej i wielkiej transformacji duchowej, jaka dokonuje się obecnie w nas i w milionach ludzi na całym świecie. Zaczynamy dostrzegać, jak z mroku dziejów, nieustannie rozjaśnianych zrywami duszy ku światłu, wyłania się w nas świadomość prawdziwej istoty życia. Rozum rozpoznaje pierwsze kontury ukrytej historii świata i prawdziwą logikę dziejów. Serce nadaje temu wszystkiemu podstawowy sens i cel – miłość. Wiara i wiedza nie muszą stać już w sprzeczności, w opozycji. Nastaje świt nowej ery, nadchodzą nowe, inne czasy. Po niezliczonych inkarnacjach w różnych rolach, wyznawców konkurencyjnych religii, światopoglądów, orientacji ideowych i politycznych, biedaków, bogaczy, szaleńców i geniuszy, świętych i zbrodniarzy, proroków, kłamców, nauczycieli i oszustów, powoli zaczynamy uzmysławiać sobie ten zadziwiający kołowrót życia. Jego celem jest rozwój duszy, świadomości, odnalezienie drogi do domu. Pozostawiając za sobą ból i cierpienie, dzięki miłości i przebaczeniu stajemy przed szansą innego, bardziej świadomego i szczęśliwego życia. Koniec z podziałem na katów i ofiary, koniec z pasożytniczą egzystencją części z nas, koniec z wdeptywaniem dotąd w ziemię szlachetnych i pełnych mądrości ludzi. Stare konflikty i polaryzacje sięgają zenitu. Na naszych oczach upada oparta na nich dotychczasowa cywilizacja. Ludzie decydujący o jej kształcie dali się zdominować przez kłamstwo, zdradę, żądzę pieniądza, władzy i kontroli. Spod tej twardej skorupy ginącego świata wyrasta jednocześnie to wszystko, co przez tysiące lat było w nas najbardziej wzniosłe, szlachetne i piękne. Czysta, bezinteresowna miłość, przejawiająca się niezliczoną ilością barw i odcieni. Prawdziwy skarb, pozostawiony przez nasze lepsze ja jako spadek i kapitał na te nowe, nadchodzące czasy.
Nie sposób tu wyrazić słów wdzięczności dla tych istot z innych światów i planet, które wspierały nas dyskretnie w naszym duchowym rozwoju, swoistych nas z przyszłości, blisko związanych ze źródłem, mocą, uniwersalnym duchem, globalną inteligencją, rozumem wszechświata. Różne kręgi kulturowo-religijne doświadczały bezpośrednio ich inspiracji i zapamiętywały ich na swój sposób. Wśród tych wielkich wysłanników wymieniamy między innymi Konfucjusza, Jezusa z Nazaretu, Buddę czy Mahometa. Podobni im pojawili się też i w naszych czasach, choć większość z nich nie została przez nas jeszcze rozpoznana. Praca przybyszy z innych światów przejawia się na tysiące sposobów. Realizowane są wobec Ziemian różne strategie i projekty. Wśród nich są też tacy, którzy nie chcą naszego rozwoju, hołdują ciemnej stronie mocy. Ich wysiłki jednak są niczym wobec globalnej fali światła i miłości, która, tak jak przepowiadają to wielkie proroctwa i współczesne przekazy, zmierza ku naszej planecie. To niewyobrażalna siła przeora nie tylko oblicze naszej rasy i całe życie na Ziemi, ale wpłynie także na istoty zamieszkujące inne, potrzebujące zmiany światy. Nadchodzący czas dla wielu ludzi będzie zapewne bolesny. Im bardziej jednak otworzymy się na ich głęboki sens, im wyższy zasób pozytywnej energii i wibracji zdołamy zgromadzić, tym łatwiej będzie nam budować nowe życie. Przed nami wielka praca. Zaczynamy od siebie. To najtrudniejsze, to każdy z nas wie. Potem przychodzi czas na tworzenie nowego rodzaju powiązań międzyludzkich i programu budowy nowej cywilizacji we wszystkich jej aspektach. Tutaj potrzebne są między innymi wypracowanie nowego paradygmatu wiedzy łączącego dotychczasowy dorobek nauki z osiągnięciami wiedzy alternatywnej, zasadnicza zmiana źródeł i sposobów pozyskiwania energii, holistyczne spojrzenie na zdrowie człowieka, nowe zasady relacji ludzi ze środowiskiem naturalnym naszej planety, poszerzenie przestrzeni wolności człowieka z jednoczesnym wprowadzeniem systemu społecznego pozbawionego mechanizmów kreowania agresywnych, pazernych na władzę, sławę i pieniądze jednostek. Otwarcie się na kontakty z innymi cywilizacjami i światami, których przedstawiciele manifestują swoją obecność na naszej planecie między innymi pod postacią niezidentyfikowanych obiektów latających. To wielkie wyzwania na miarę naszych marzeń. Czas podnieść głowę i odważnie powiedzieć światu. Następuje początek nowej ery, a my chcemy być jej orędownikami i współtwórcami. Masyw Ślęży, Sobótka, Polska, Europa, Ziemia. dwudziestego drugiego do dwudziestego trzeciego września dwa tysiące siódmego roku.